W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na 7 rzeczy, których nie wiedzieliście o Fear the Walking Dead. Prawdopodobnie. W serialu The Walking Dead główny bohater, czyli Rick Grimes, był w śpiączce przez okres około 5 tygodni. Pierwszy sezon Fear the Walking Dead zawiera 3 tygodnie postapokaliptycznej akcji. Drugi idzie w podobnym tempie, dlatego też oba sezony w dalszym ciągu są prequelem głównej serii. Niestety na chwilę obecną nie są planowane żadne crossovery między tymi dwoma serialami. Kto wie, może z czasem się to zmieni. Kalifornia, w której ma miejsce akcja serialu, nie została wybrana przypadkowo. Robert Kirkman, czyli współtwórca serii, wyjaśnił, że to właśnie do Kalifornii przyjeżdża masa osób po to, aby zacząć swoje życie od nowa. Jest ona postrzegana jako stan pełen ludzi z nadzieją i marzeniami. Dodał też, że obserwowanie, jak taki typ ludzi radzi sobie w trakcie apokalipsy, będzie całkiem zabawny. Zapewne kojarzycie już postać Carla Grimesa.
Carl? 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 Where's Carl? Carl!
W czwartym odcinku pierwszego sezonu, w jednej ze scen, w której widzimy pierwszych ocalałych ludzi, widnieje postać łudząco podobna właśnie do Carla. Twórcy potwierdzili jednak, że to czysty zbieg okoliczności i nie jest to ta sama osoba. Trzeba przyznać, że byłoby to całkiem ciekawe zagranie. Jednak tak jak mówiłem wcześniej, póki co nie zobaczymy w serialu obsady z The Walking Dead. Podobnie jak w The Walking Dead, żeńskie postacie radzą sobie naprawdę nieźle podczas apokalipsy. Michonne czy chociażby Carol już nieraz uratowały całą grupę z potrzasku. Tego samego możemy spodziewać się i tutaj. Wiadomo, że potrzeba czasu, aby nabyć potrzebnych umiejętności przetrwania w świecie apokalipsy, ale to właśnie kobiety będą tutaj liderami. Frank Dillane, odgrywający rolę Nicka, nigdy nie widział oryginalnej serii The Walking Dead. Podczas wywiadu powiedział, że nie zamierza tego robić w najbliższej przyszłości. Uznał, że serial, w którym gra, w dużej mierze różni się od swojego poprzednika. Dlatego też nie chce podchwytywać stamtąd pomysłów i odegrać rolę Nicka po swojemu najlepiej jak potrafi. Skoro jesteśmy już przy Nicku, wiedzieliście, że jedną ze swoich ról odegrał w Harrym Potterze? Zagrał młodego Toma Riddla w filmie Harry Potter i Książę Półkrwi. Jak sam przyznał, jego największą słabością w serialu nie było udawanie osoby uzależnionej od heroiny, czy chociażby uciekanie przed hordą zombie. Było to mówienie z amerykańskim akcentem, który po wielu godzinach przyswajania udało mu się w końcu opanować. Podczas gdy oryginalna seria opiera się na komiksie, który i tak znacząco różni się od serialu, Fear the Walking Dead nie posiada materiału źródłowego. Serial powstał przy współpracy Dave'a Ericksona i Roberta Kirkmana, który stworzył zarówno komiks, jak i obie kultowe serie. Póki co nieprędko przyjdzie nam zobaczyć komiks poświęcony kolejnemu serialowi. Jak sam Kirkman przyznał, pracuje teraz przy wielu projektach i aby każdy był na wysokim poziomie, nie może sobie pozwolić na kolejne. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie o ocenie i komentarzu. Pamiętajcie też o subskrypcji kanału, klikając w czerwony przycisk na dole. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.